Miałem Wam opowiedzieć coś o nowym projekcie, a więc króciutko. Zabudowa ponad stuletnich schodów, dom z 1906 roku oraz przerobiony został strych w tym domu. Tam są trzy pokoje, living room i łazienka, ale w living roomie jest taka fajna wypustka, bo jest obudowany komin i tamtą zabudowę też trzeba zrobić. To będzie z takich małych kawałków gałęzi po prostu przyciętych na 2 cm. Wiśnia, dąb, takie mozaiki trzeba będzie zrobić. <clears throat> A między tymi kawałkami drewna będzie wpleciony sztuczny zielony mech, a w tym mchu mają być światełka, takie drobniutkie światełka, gdzie jak się to światło w tym living roomie wyłączy wieczorem czy w nocy, to ma ładnie świecić, tak jakby gwiazdy, no nie? Albo świetliki inaczej, świetliki. No i tak to będzie. No i schody oczywiście też żywicą epoksydową, wzory Lichtenberga będą też wypalane na czołowych zabudowach, a u góry będzie wylana żywica niebieska perła, także będzie mega. Będę pokazywał kolejność pracy, także też będziecie mogli sobie to podejrzeć. Na razie i do zobaczenia. Mam nadzieję nagrywać teraz znowu tak codziennie dwie, trzy rolki, byście byli na bieżąco.